W zakątku świata, gdzie nowoczesna technologia i współczesny styl życia wydają się nie docierać, kobiety Amiszów podtrzymują tradycje, które przeczą wszystkiemu, co wydawało nam się, że znamy. Jakie tajemnice skrywają te zamknięte społeczności? Zostań do końca filmu i dowiedz się. Pamiętaj, że dodajemy filmy każdego dnia, więc nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Społeczności Amiszów w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, znane z prostego stylu życia i odrzucenia nowoczesnych udogodnień, zawsze fascynowały resztę świata. W szczególności kobiety Amiszów ze swoimi unikalnymi tradycjami i zwyczajami oferują wgląd w sposób życia, który pozostał praktycznie niezmieniony od wieków. Ich skupienie się na rodzinie, wierze i społeczności generuje praktyki, które z perspektywy osoby z zewnątrz mogą wydawać się niezwykłe, ale dla nich są naturalne i niezbędne. Zwyczaje te odzwierciedlają nie tylko ich oddanie prostemu stylowi życia, ale także głębokie przywiązanie do wartości, które definiują ich jako jednostki i członków ich społeczności. Jedną z najbardziej charakterystycznych praktyk wśród kobiet Amiszów jest ich strój. Ich ręcznie robione ubrania są niezwykle skromne i przestrzegają określonych zasad dotyczących długości, koloru i wzoru. Kobiety noszą jednoczęściowe sukienki, zwykle w jednolitych odcieniach niebieskiego, zielonego lub brązowego, z fartuchami i czepkami symbolizującymi pokorę i poddanie się Bogu. Stroje te nie tylko identyfikują je jako członków społeczności Amiszów, ale także służą jako stałe przypomnienie zasad religijnych, które kierują ich codziennym życiem. Fakt, że kobiety szyją ubrania dla siebie i swoich rodzin, jest nie tylko kwestią praktyczną, ale także wyrazem samodzielności i odrzucenia zewnętrznych wpływów. Innym niezwykłym aspektem jest sposób, w jaki kobiety Amiszów radzą sobie z pielęgnacją włosów. Hej, pamiętaj, że co tydzień przesyłamy filmy, więc nie zapomnij zasubskrybować. Zgodnie z tradycją nigdy nie ścinają włosów po okresie dzieciństwa. Długie włosy są dla nich symbolem chwały i posłuszeństwa, zgodnie z ich przekonaniami religijnymi. Noszą je związane w kok i przykryte białą lub czarną czapką, w zależności od stanu cywilnego. Te czepki nie są tylko dodatkiem. Reprezentują one oddzielenie od świata zewnętrznego i zaangażowanie w życie społeczności. Jest to zwyczaj, który może wydawać się dziwny dla osób niezaznajomionych z ich praktykami, ale dla kobiet Amiszów jest to fundamentalna część ich tożsamości.
Edukacja jest również obszarem, w którym zwyczaje kobiet Amiszów mogą zaskoczyć tych, którzy są przyzwyczajeni do systemów edukacji, nowoczesnych systemów edukacyjnych. Dziewczęta Amiszów uczęszczają do lokalnych szkół prowadzonych przez członków społeczności, a ich edukacja zwykle kończy się około ósmej klasy. Zamiast dążyć do zdobycia wyższego wykształcenia lub kariery poza swoją społecznością, kobiety uczą się praktycznych umiejętności, które będą przydatne w ich codziennym życiu, takich jak gotowanie, szycie i opieka nad dziećmi. Ta ograniczona edukacja nie jest postrzegana jako wada, ale jako sposób na przygotowanie ich do pełnienia ról w społeczności. Chociaż z perspektywy zewnętrznej może to być postrzegane jako ograniczenie, dla nich oznacza to oddanie prostocie i samowystarczalności. Centralna rola rodziny w życiu Amiszów prowadzi również do niezwykłych zwyczajów. Od najmłodszych lat kobiety są odpowiedzialne za pomoc w domu i opiekę nad młodszym rodzeństwem. To doświadczenie nie tylko przygotowuje je do przyszłych obowiązków jako żony i matki, ale także wspiera silne poczucie wspólnoty i współpracy. Po zamążpójściu kobiety są głównymi opiekunami prac domowych i edukacji dzieci, przyjmując rolę, która choć może wydawać się tradycyjna lub nawet staromodna z nowoczesnej perspektywy, jest niezbędna do utrzymania tkanki społecznej społeczności. Codzienne życie Amiszki jest głęboko ustrukturyzowane przez obowiązki domowe. Bez elektryczności, automatycznych pralek czy nowoczesnych urządzeń wszystko wykonywane jest ręcznie. Czekaj, co byś zrobił, gdybyś znalazł się w takiej sytuacji? Daj nam znać swoją odpowiedź w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować. Kobiety piorą ubrania ręcznie, gotują na kuchenkach opalanych drewnem i konserwują żywność tradycyjnymi metodami. Wykonują również większość ubrań dla rodziny, od koszul po sukienki i spodnie. Ten poziom samowystarczalności jest czymś, co wielu uważa za imponujące, ponieważ wymaga umiejętności i poświęcenia, które nie są powszechne we współczesnym życiu. To, co z zewnątrz może wydawać się archaicznym sposobem życia, jest dla nich źródłem dumy i wyrazem ich wartości. Jedną z najbardziej uderzających tradycji jest sposób, w jaki kobiety Amiszów uczestniczą w społeczności i rytuałach religijnych. Chociaż nie mają one znaczącego głosu w podejmowaniu decyzji przywódczych, ich rola jako żywicielek rodziny i wychowawczyń dzieci daje im znaczący wpływ na przyszłość społeczności. Podczas nabożeństw, które odbywają się raczej w domach niż w kościołach, kobiety siedzą oddzielnie od mężczyzn i uczestniczą w śpiewaniu hymnów, bez akompaniamentu muzycznego. Ten akt wspólnego śpiewania, bez instrumentów, reprezentuje jedność i pokorę, które są kluczowe dla ich stylu życia.
Jest to głęboko wspólnotowe doświadczenie duchowe, które może wydawać się niezwykłe dla osób przyzwyczajonych do bardziej ustrukturyzowanych lub technologicznych usług religijnych. Innym wyjątkowym aspektem jest sposób, w jaki kobiety Amiszów radzą sobie z chorobą i opieką medyczną. Chociaż nie odrzucają nowoczesnej medycyny, wolą polegać na naturalnych środkach i tradycyjnych metodach leczenia, gdy tylko jest to możliwe. W wielu przypadkach kobiety stają się głównymi opiekunami chorych członków rodziny, polegając na wiedzy przekazywanej z pokolenia na pokolenie w leczeniu drobnych dolegliwości. Profesjonalnej opieki medycznej szukają tylko w poważniejszych przypadkach lub gdy ich własne zasoby są przeciążone. Takie podejście do zdrowia i dobrego samopoczucia podkreśla ich samowystarczalność i pragnienie zachowania prostoty we wszystkich aspektach życia. Jeśli jeszcze jej nie polubiłeś, pamiętaj, aby to zrobić, a także włączyć dzwonek powiadomień, aby wiedzieć, kiedy przesyłamy nowe treści. Uroczystości i wydarzenia społeczne również zawierają zwyczaje, które mogą wydawać się niezwykłe. Na przykład wesela Amiszów nie są wystawnymi lub ostentacyjnymi ceremoniami. Zamiast tego są to wydarzenia społecznościowe, które wyróżniają się prostotą i poczuciem religijnego obowiązku. Kobiety w szczególności odgrywają kluczową rolę w przygotowywaniu jedzenia i organizowaniu wydarzenia, które wzmacnia więzi między rodzinami i sąsiadami. Takie uroczystości są nie tylko momentem zacieśniania więzi między dwojgiem ludzi, ale także odzwierciedleniem znaczenia wspólnoty i wiary w życiu Amiszów. Nawet w przypadku śmierci zwyczaje Amiszek są inne. Wykonują one ręcznie ubrania pogrzebowe i biorą czynny udział w przygotowaniach do pogrzebu. Wszystko odbywa się w prosty sposób, bez zbędnych ozdób i wielkich ceremonii. Dla Amiszek tradycje te odzwierciedlają ich rozumienie życia i śmierci jako części naturalnego cyklu, bez rozpraszania uwagi współczesnego świata. Jest to sposób na uhonorowanie swoich bliskich przy jednoczesnym pozostaniu wiernym wartościom, które kierowały ich życiem. Czas wolny jest również inaczej zorganizowany. Zamiast cyfrowej rozrywki, kobiety Amiszów cieszą się prostymi, ale znaczącymi czynnościami, takimi jak czytanie książek religijnych, szycie, haftowanie lub spędzanie czasu z dziećmi. Przyjaźnie umacniają się podczas wizyt u innych rodzin, gdzie dzieli się doświadczeniami i wzmacnia poczucie wspólnoty. Chociaż może się to wydawać ograniczone dla osób przyzwyczajonych do nieskończonej różnorodności opcji spędzania wolnego czasu, dla Amiszek jest to sposób na utrzymanie stylu życia skoncentrowanego na tym, co najważniejsze.
I tak dochodzimy do końca tego filmu. Jeśli Ci się podobało, zapraszam do polubienia nas, aby kontynuować tworzenie kolejnych filmów takich jak ten. Nie zapomnij również zasubskrybować i aktywować małego dzwonka, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Życzę miłego dnia, do następnego razu.